Cześć! Dzisiaj w filmie pokażę Wam przepis, prosty przepis na krewetki przygotowane w całości. Tutaj już widzicie przewód pokarmowy <laughs> zwany jelitem, który lektor ochoczo wyciąga z krewetki z pomiędzy jej pancerza. Tak prezentują się przewody pokarmowe. Tam jest chyba też żółć, dlatego to jest gorzkie, wyjęte z krewetek. No więc tak, rozginamy pancerz, możemy krewetkę w całości usmażyć, ale tutaj on postanowił pozbawić je głów. Oczyścił też pancerz z tych łusek zewnętrznych, których się nie je, i przewód pokarmowy znajdujący się w środku krewetki, którego się nie je, wyciągnął nożykiem, tak jak mogliście zobaczyć przed chwilą. Jeżeli zdecydujecie się na smażenie krewetek w całości, to znaczy z pancerzem i z głową, żeby wyglądały ładniej, robicie dokładnie to samo, tylko wcześniej nie oczyszczając krewetki, czyli tak jak widzicie z pomiędzy ostatniego i przedostatniego tej, tej części pancerza po prostu wyciągacie przewód pokarmowy. Jelito? Nie wiem, jak zwał, tak zwał. Tutaj przy krewetkach, o tu możecie zobaczyć, jak wyglądają krewetki w całości, a tam już były oczyszczone, bo tutaj przy krewetkach zostały ogonki, żeby łatwiej było je złapać. Na masie podgrzewamy czosnek i oczywiście używamy wina. We Francji możecie znaleźć wino do gotowania, <laughs> tak zwane do gotowania, które ja oczywiście zawsze spożywam ochoczo. Tutaj akurat mieliśmy jakiś miks białego wina. Krewetki rzucamy na masło z czosnkiem, no i uważamy, żeby się nie rozwaliły, chyba że komuś nie zależy na tym, żeby były w całości, to może mieszać dowolnie. Przerzucamy je. Jeśli chodzi o czas, no to niestety jest on nieokreślony. Musicie po prostu uważać, żeby krewetki się nie zjarały, a obracacie się je, obracacie je jak zmienią kolor. Tutaj możecie zobaczyć, jak puściły sos, no i do masła dolewamy wina, co razem tworzy taki sosik. Czekamy chwilę, żeby wszystko odparowało. Możecie oczywiście zostawić to z taką ilością płynu, ale lektor nie lubi płynu, więc odparował, tak jak widzicie, przerzucając krewetki do minimum.
Nie pytajcie. Moje jest tylko, choć gardzę, jak wiadomo, miksem, choć... Ale lektor.
Na resztce sosiku, który jak widzicie został na patelni, podsmażył jakąś <laughs> starą bagietkę, którą zjadł razem z krewetkami. To wszystko na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do zostawiania mi ich pod filmem. Dziękuję z góry za subskrypcję i łapki w górę. Do zobaczenia, cześć!